Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek serii VAT Dla Zaawansowanych jest taką trochę, zacznę od dobrej nowiny. Podatnicy się bardzo obawiali, że ich niechęć wobec stosowania owych faktur ustrukturyzowanych będzie przyczyną działań takich retorsyjnych, przymusowych. No po prostu podatnicy nie chcą dać zarobić tym, którzy chcą na tym zarobić, nie chcą dobrowolnie stosować faktur, faktur ustrukturyzowanych. No to w związku z tym y, trzeba im ten przymus, przymusowo ten, ten, ten obowiązek narzucić. No oczywiście to wymaga zgody Komisji Europejskiej i tą zgodę na początku już uzyskano, że będzie to z pierwszego stycznia przyszłego roku, potem miał być z pierwszego kwietnia przyszłego roku. Ja starałem się publicznie udowodnić, że to jest absurd, że absurd pod każdym względem, już nie mówię merytorycznym, bo to, że no, narzucane nam są absurdalne rozwiązania, to my wszyscy wiemy. Natomiast chodzi o to, że jest to absurd również polityczny, ponieważ obowiązkowe stosowanie owych faktur ustrukturyzowanych przez wszystkich podatników w, w miesiącach bezpośrednio poprzedzających wybory parlamentarne, których współczesna, obecna większość walczy o wszystko, no to będzie katastrofą, kiedy okaże się, że, same, że nie będzie w ogóle faktur wystawianych, a jak nie będzie faktur wystawionych, to nie będzie również zapłat, no, że będziemy mieli do czynienia z katastrofą gospodarczą. No i śpieszę Was poinformować, że nie wiem, może pod wpływem mojej krytyki, nie chcę przeceniać swojej roli, ale byłem jedynym, który to kwestionował publicznie. Mamy zmianę. Już decyzja derogacyjna wprowadza te rozwiązania, ten nakaz dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli można powiedzieć, nie ma to już żadnego znaczenia, możemy się przestać tym zajmować. Czyli kropla drąży skały warto, tak jak przez wiele, wiele lat starałem się, prawie dziesięć, przekonać opinię publiczną, że, no jest, że, że owo odwrotne obciążenie to jest jedno z większych oszustw, z których mieliśmy do czynienia, że to jakoby uszczelniało podatek, a było przecież lobbystycznym, załatwionym przez interesariuszy sposobem, jak nie płacić V A T-u, prawda, jak zalegalizować niepłacenie V A T-u, bo zarówno dostawca nie, nie płacił zobowiązania podatkowego, bo ono tam nie występowało, a nabywca wykazywał statystycznie podatek należny, który był jednocześnie podatkiem naliczonym, czyli nie opłacił tego podatku ani dostawca, ani nabywca, co przedstawiali, no, no cała, cała ta, te całe oszustwo, z którym tu mieliśmy do czynienia medialne, że to uszczelnia ów podatek, No i jest metodą zwalczania oszustw podatkowych. Więc upowszechniając zwroty V A T-u, tak, tak, bo to skutek był taki jak zastosowanie stawki zerowej. Wszyscy, którzy byli dostawcami towarów takich jak stal, jak złom, jak materiale kolorowe, jak, jak wyroby elektroniczne, po prostu przestawali płacić ten podatek i otrzymywali zwroty, bo przecież u nich występował podatek naliczony i owo odwrotne obciążenie to inaczej nazwana stawka zerowa. Zresztą no i udało się to, mimo tam pewnych perturbacji związanych z próbami zastraszeń, no i tam, no i różnego rodzaju zemst, form mniej lub bardziej ukrywanych ze strony interesariuszy, jednak udało się to przekonać władzę. Władza się dała i pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego, czyli pięć lat po powstaniu projektu, została ta patologia wreszcie zlikwidowana i zastąpiona, jak wiemy. W to miejsce pojawiła się również ta podzielona płatność w wersji obowiązkowej, taka, która miała właśnie być wprowadzona w to miejsce przed dziesięć, przed, w pierwszych projektach nowelizacji tej ustawy. Natomiast tak samo tu warto było, jednak warto było przekonywać opinię publiczną. Podatników nie trzeba przekonywać, bo przecież wszyscy wiedzą, że to jest jakaś, te wszystkie faktury ustrukturyzowane są absurdem, prawda, którego, który po prostu yy, niczemu nie służy, tylko będzie komplikować życie i generować wydatki na kupowanie nikomu niepotrzebnych, yy, niepotrzebnych yy, oprogramowań. No ale przecież wiemy, że to jest w ten sposób wykorzystuje się ustawodawstwo, żeby tam przy pomocy narzucanych podatników, podatnikom obowiązków ktoś mógł na tych podatnikach zarobić. No, tak spatologizowała się od lat, nie, nie tak wielu, ale jednak przynajmniej od tych lat wspólnotowych współczesność. I stąd też odnotowując z satysfakcją, że jednak warto było walczyć o tą, wydawałoby się, z tym beznadzie- beznadziejnej walce przez, przez tych wszechobecnych interesariuszy, którzy rządzą tym podatkiem w sposób niewspół... No w ogóle no okazuje się, że nie do końca to jest najważniejsze, że im się jednak nie wszystko udaje i to bym, to jest ważne, że to jest jakaś nadzieja, że jednak warto, warto w imię nie tylko interesu publicznego, ale wszystkim interesu obywateli, ale tych obywateli, którzy nie chcą zajmować się ucieczką od opodatkowania, tylko chcą rzetelnie wywiązywać się ze swoich obowiązków i nie chcą dać się wykorzystywać dla tych, którzy przepisy prawa podatkowego tworzą albo wpływają na ich kształt po to, żeby ktoś inny mógł na tym zarobić.
I tylko powiem tak, że to jest jednak przykład stanu spatologizowania naszego państwa pod tym względem, a wydawało się, że, że tak źle jak było chociażby za czasów no, tego wczesnego, w pierwszym dziesięcioleciu obowiązywania wspólnotowego V A T-u, sądziliśmy, że tak już nigdy nie będzie. Okazało się, że jest, nawet ci sami ludzie się tu pojawiają, którzy wtedy byli za, chwalili odwrotne obciążenie jako metodę uszczelnienia podatku. Teraz ponoć, ponoć kształtują, no właśnie są zwolennikami tej patologii pod tytułem właśnie ów, ów, owe faktury ustrukturyzowane. No i o co bym zaapelował? Może to jest głos na puszczy, który nie ma żadnego sensu, no ale jak wiadomo, w większości ta, te beznadziejne sprawy czasami są, okazują się jednak mimo wszystko nie tak beznadziejne, że jednak udaje się wyeliminować część tych patologii. Więc być może tę też. No patologią jest to brak koncepcji, że tu nie ma żadnej. Ja już nie mówię, że ci ludzie się na tym nie znają, bo to przecież wszyscy widzą, prawda? Jakieś slimy vatów, jakieś bzdury, prawda, którym się tam śmieci nam w głowach, prawda? Natomiast ci ludzie po prostu, oni się nie tylko nie znają, się nie wiedzą, że oni nie wiedzą, że nie wiedzą. No i przede wszystkim, albo świadomie dążą, nie wiem, bo to nie jest w pewnym momencie dla mnie najważniejsze, do destrukcji w ogóle prawa podatkowego. I w związku z tym, a dlaczego? Bo wypełniają pustkę, nie ma żadnej wizji. Nie ma, nie ma, nikt nie zna. Czy jest jakaś polityka rządowa w tym zakresie? Ktoś tam, czy ktoś, rząd ma w najważniejszym podatku Rzeczpospolitej, nie ma śladu polityki rządowej, poza takimi interwencjoni-, interwencji-, interwencyjnymi zmianami, na przykład w postaci ośmiu procent V A T-u na, na ciepło, czy tam na, czy, czy potem na zero na gaz, czy też zero na żywność, ale to są działania interwencyjne, natomiast chodzi o coś więcej, chodzi o koncepcję najważniejszego źródła dochodów budżetowych. No smutne to jest, że wbrew rządzącym y, y, trzeba było narzucić, wymóc wprowadzenie odwrotnego obciążenia i zlikwidowanie tej patologii w postaci podzielonej płatności, krajowej podzielonej płatności, no ale czasami się to udaje, no ale wiemy, że, wiemy, że jest, tu jeszcze jest, w akcyzie jest jeszcze gorzej, tam Tam już nawet polityka akcyzowa została publicznie nazwana w Sejmie jako charakterystyczna dla państwa będącego republiką bananową, bo tam jakiś koncern produkujący jeden z substytutów papierosów spotykał się tam, z jakieś slajdy pokazywał posłom większości, rządzącej większości i potem się okazało, że ten ich produkt, tak zwane podgrzewacze, nie zostały opodatkowane i do dzisiaj są wielokrotnie niżej opodatkowane niż, niż ten, niż ich główny substytut i budżet tam miliardy do tego dokłada co rok, już od chyba już, to już od dwa tysiące osiemnastego, no to łatwo policzyć, to już mamy y, ponad cztery lata no, finansowania z kieszeni podatnika, y, no, tych lobbystów, którzy potrafią sobie y, ochronić swoje przywileje podatkowe. Więc jest, na pocieszenie można powiedzieć, jest, są dziedziny w podatkach, gdzie jest jeszcze gorzej niż w vacie. Dlatego zgodnie z sugestią z części widzów chciałbym się odnieść, może już następnym razem, w jaki sposób powinniśmy zacząć może jakąś dyskusję na temat dalszej ewolucji tego podatku, no bo przecież jest on najważniejszy i widać tym partaczom nie można go zostawić, bo oni go po prostu psują i trzeba im nie tylko, no, jeśli ich nie można odsunąć od władzy, no to przynajmniej należy im narzucić to, co mają robić, co jest polityką państwową w tym zakresie, oby się takie, ta nasza dyskusja, wydawałoby się w sprawach beznadziejnych, jednak do czegoś przydała. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam najserdeczniej. Do widzenia.